Cześć moi drodzy, witam serdecznie. W ostatnim czasie dość dużo miałem zapytań na maila, jak również w komentarzach odnośnie radiotelefonu T Y T T C sześćset sześćdziesiąt sześć. Jest to radiotelefon, który pracuje w zakresie od czterystu do czterystu siedemdziesięciu megaherców. Posiada moc nadawczą dwa waty i to urządzenie można z poziomu komputera programować właśnie w tym zakresie. I tutaj padało wiele pytań, skąd pobrać oprogramowanie, ponieważ tego urządzenia nie da się zaprogramować za pom-, za pomocą programu Chirp, jak również jak przeprowadzić taką procedurę. Więc w najbliższym czasie postaram się wrzucić dla Was wideo, jak krok po kroku takie urządzenie zaprogramować z poziomu komputera. Pokażę to na przykładowych częstotliwościach. Więc jeżeli interesuje Cię ten temat, jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zapraszam Cię do subskrybowania, pozostawienia dzwoneczka, tak aby nie ominęły Cię kolejne materiały. A tymczasem dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego wideo. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.